Szykujcie chusteczki, kochani, bo nadchodzi morze wielgachnych wzruszeń. Hej, hej, moi drodzy, w ten spokojny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Nie wiem, czy też to zauważyliście, ale istnieją takie książki, które już z założenia fabularnego są po prostu wyciskaczami łez. Tak było przy okazji Pamiętnika Nicholasa Sparksa, tak było przy okazji innych jego tytułów. Przy tych książkach po prostu nie sposób się nie wzruszyć, nie sposób nie popłakać, a przynajmniej nie mieć rozedrganej szczęki. Nas dwoje, Holly Miller od wydawnictwa MUZA, to właśnie jest, kochani, taki perfidny wyciskacz łez. Myślę, że ta książka poruszy nawet najbardziej zatwardziałe serca w jakiś sposób, a tych co wrażliwszych to wprowadzi w ogóle w książkową histerię. To opowieść o miłości oczywiście. Miłości tragicznej i niemożliwej. Joel jest dość specyficznym mężczyzną. Miewa prorocze sny, które zwiastują tragedię. Tragedie związane z bliskimi dla niego osobami. Kiedyś był weterynarzem, planował zupełnie inne życie, ale teraz po prostu egzystuje z dnia na dzień i jakoś próbuje zapobiec najgorszemu. Pewnego dnia poznaje Kali i zakochują się w sobie z miejsca. Wiedzą, że taka miłość, tak silne uczucie jest jedne na milion, jest niemal nierealne. Oboje w swoich ramionach szukają ukojenia, szukają bliskości, ale wkrótce Joel zobaczy przyszłość i będzie gotowy zrobić wszystko, by jakoś oszukać nieuniknione. Historia Kali i Joela to historia wielkiej miłości. To historia wielkich poświęceń i równie wielkiej walki z przeznaczeniem, od którego nie można uciec. Od pierwszych chwil już wiemy, że ich uczucie, ich wspólne życie skazane jest na klęskę. Pozostaje jednak pytanie, czy będą gotowi poświęcić przyszłość, by móc być razem tu i teraz? Holly Miller z czułością tutaj ukazuje rozterki rozdartego serca, a także poczucie odpowiedzialności i samotności, które towarzyszy tym najtrudniejszym decyzjom w życiu człowieka. Bardzo umiejętnie rozegrała również perypetie, w które zostają wplątani tutaj bohaterowie. Zrobiła to w taki sposób, by ich wybory były jak najbardziej życiowe i jak najbardziej realistyczne w obliczu tych ezoterycznych okoliczności. Przed Wami opowieść o bezinteresownej miłości, ale także o bezlitosnej sile, która sprawia, że jesteśmy gotowi chronić tych, których najbardziej kochamy. Historia do bólu wzruszająca, do bólu poruszająca, którą pochłania się jednak jednym tchem, no i z jedną paczką bardzo zasmarkanych chusteczek i na te wzruszenia musicie być, kochani, gotowi. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem MUZA zapraszam Was na konkurs. Nas dwoje Holly Miller do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: jaki jest Wasz ukochany romans wszechczasów? Może być to powieść, może być to film, może być to gra, komiks, cokolwiek Wam wpadnie na myśl, swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzu pod filmem. Konkurs trwa do końca roku, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę.
Morze wzruszeń. Inaczej nie można opisać Nas dwoje Holly Miller. Słuchajcie, to jest taka historia, no, która jest po prostu wyciskaczem łez. Ona jest do tego stworzona i przyznam Wam tutaj szczerze, że ja również się trochę wzruszyłam. Może nie jakoś tak maksymalnie, że się zaryczałam na maksa, ale trochę się jednak wzruszyłam, bo ta historia po prostu jest, no taka właśnie jest, taka czuła i taka, no dobra, dobra w tych emocjach, jakie wywołuje. Nas dwoje Holly Miller, możecie sobie o tej książce poczytać również na blogu Wielkiego Buka, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, poznajcie wielkobukowy książkowy alfabet z okazji 8 urodzin Wielkiego Buka. Zapraszam Was tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Może Wam się tutaj spodoba, a jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!